Siema widzowie. Czekajcie chwilę. No dobra, no siema, siema. Mm. No dzisiaj taki nietypowy live, tylko że z anarchii. W sensie typowy taki, tylko że z anarchii, co nie? No, ogólnie to bardziej pochodzimy sobie po mapie i podrapujemy w tym live'u, w tym live'ie. Ale myślę, że będzie git. Jezu. No dobra, no to... O, Dripstone! Ty. Tego się nie spodziewałem. Ale lagi mam. Widzowie, sorry, ale ostatnio coś mam lagi, więc wiecie, będzie trochę ten inaczej się oglądało. No siema, witam, witam. Pierwsza osoba. Ty, od razu ktoś, nie wiem, się tepa. Ja bym go chyba nie tepał. O, już ktoś wyszedł. No szkoda, szkoda. O, siema, siema. Jezu, czemu ja ciągle wpadam do tych dziur?
W ogóle siema Dominik, siema, siema. Mm. No, weź zostaw lajka. <laughs> Oczywiście, jeśli chcecie losowanie pięćset dolarów, bo ja będę musiał zarobić. Ej, weźcie dawajcie jakieś donaty. Piszcie M S G, jeśli chcecie donatować. Nie pytajcie, czemu mam taki klan. Zobaczycie w najbliższym filmie. A ja szykuję naprawdę grubą rybę. W sensie taki film gruby dosyć. Po prostu bardzo dobry film. No dobrze, ziomek, dobrze. No robię live'a, no. Jak robi live'a, to od razu lepiej. Ty, ktoś też jeszcze robi live'a. E, nie odgapiajcie. Dobra, szukam idealnej kratki pod trapa. Dominika, ty masz Minecrafta? Ej, Dominik, ale chodziło mi w grze, co nie? W Minecrafcie. Co nie? O to chodziło. Ja nie chciałbym donate'a w prawdziwym życiu. Ale bym przyjął. <laughs> X D. A Dominik, ty masz Minecrafta? Chwila ciszy. Serio? Chcesz pograć? Na live będziesz. Nie chcesz, bo nie zmuszam, ale wiesz, od razu ciekawszy live będzie. Jak gram z widzem. No, no to wbijaj na anarchię i się tepaj. Tylko powiedz mi, jaki masz nick. Żebym nie tepnął złej osoby, co nie? Bo beka była. Ale lagi mam. X D Speed Reach na ten. No co? Wbijaj!
Nie no, git! A to ty masz Crystal Launcher, czy co? Ej, ej, jak jest ktoś jeszcze, to weź napisz, czy Anarchia G G jest ten premium. Bo chyba nie, jest non-premium. No jest non-premium na sto procent. Możesz wbić, spokojnie. E, Bedrock czy Java? Bo jak Bedrock to niestety, a Java to git. Kurde, trudno się szuka tej kratki. Wiem, co mogę zaraz wyciągnąć, co mi pomoże. Ty, dobra, prawie. To niemożliwe by było. No ogólnie to, no co? Yy, no można yy, ten, to masz Javę czy yy, Bedrocka? Mm. Mm. Nie no, ja tu wróciłem! Kurde, ktoś tam losuje elytrę, no to na pewno więcej ten... No nie, to nie jest live. To git. Mamy bardzo dużo rywalów, jeśli chodzi o live'a. Nie, w Stumble Guys teraz nie dam rady, bo mam aktualizację. Tego to mi się wydaje, ale... Wiesz. Ja bardziej Minecraftowy youtuber jestem, no weź, chociaż chwilę pograj na Anarchii G G. Już myślałem. Jest! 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 Mam kratkę z Bedrocka. Uhu, uhu. No Anarchii G G, na tym serwerze, no w Minecrafcie. O tym. Wbij na Anarchię G G. Ale, ale co? Ale co no?
A. A co? Ej, a to ty C sześć M B W? A, dobra. To nie tepam. Sorry, ale nie tepam takich. Chyba że ktoś to z was, kto jest na live'ie, no to zapraszam. Ale co, ale, a, a, ale co? No ale wpina anarchię, G G. W sensie wejdź, patrz. Masz Minecrafta. Co nie? Masz Minecrafta. Klikasz ym, multiplayer server. A no. To gadaj. No dawaj, mów. Czekam, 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 Dominik, czekam. Tylko przy... Co? Aha, to nie, to nie, nie, nie. Bratku, family friendly. Nie, nie, nie. Mm, nie. Sorry, no. Też bym nie chciał, żeby ktoś ten przeklinał na czacie tym, na live'ie, jakbym oglądał. No ja wiem, ale nie. Pamiętajcie od razu. Jeśli jesteście na live'ie, to się nie tepajcie do mnie. A!
Dobra, nie no, ja tepnę kogoś. Tylko lognę. O, tepnęli się. Tam na niewidce. Niewidki, niewidki. O, dobra, mam tego dużo. Nie! Dominik! Dominik! U, u, nu, nu, nu. Hehehe. Żarty. Czemu nikt nie wbija na live'a? Ej, weź mi i napisz, ile jest osób na live'ie. Ej, Dominik. Ile jest ten osób na live'ie? Ej, Dominik. Co? Nie! A nie, mam, ale nie gram. Jestem chłopakiem, a nie dziewczyną. Hmm? O śmierci życie. Dobra, ale bridge'owanie się.
Ej. Eee, ile mam lajków w ten live? I ile ludzi jest na nim? Chciałbym wiedzieć. O! Ej. Ty! Jaki ładny ktoś zbudował. Ej. Dobra, nikt nie wbija, koniec live'a, nara. <laughs> Nie wiem, żartuję. Ludzi to jeden ja, a lajków ile? Ile lajków? Zero. Mm, sobkę. Proszę, więcej niż zero. Weź napisz, ile lajków. Nio. No co nio? A. Jak dwa? Przed chwilą właśnie sprawdziłem i zero. No, nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, co zrobić. Ty, dwie osoby! Dobra, let's go! Nie mogę nikogo znaleźć.
Ej, druga osoba! Napisz coś na czacie, proszę. Będzie losowanie. Jak trzy lajków już? Niemożliwe. Jeden lajków. Nie kłam. Przecież to widzę. Są dwa. Ty myślisz, że ja tego nie widzę? Ej. Jedna osoba. Mm. No, to chyba byłby koniec live'a. Nie chce mi się nagrywać. Za mało osób wbija. Wbijajcie na anarchię. A ja was żegnam.